Najciekawsza część każdej konferencji PSEW to rozmowy kuluarowe i spotkania branżystów, a jak spotkania branżystów, to rozmowy o technologii. Magazyny energii to już jest technologia, która weszła do ekosystemu energetycznego, czy dopiero będzie implementowana?
To zależy do którego ekosystemu energetycznego. Do polskiego bardzo powolutku. Dzisiaj już było trochę o tym mowy na panelach. W tej chwili jest około 100 MW w systemie. Natomiast wszyscy mówią o magazynach, wszyscy rozwijają magazyny, a jeszcze mało kto je buduje. Powodem tego jest to, że jeszcze troszkę nam brakuje takich szczegółów regulacyjnych i technicznych do dopracowania, zarówno z regulatorem pod kątem ustawowym, jak i pod kątem technicznym. Ale ponieważ ze wszystkich stron jest wola, żeby te magazyny powstawały, to wydaje mi się, że jest szansa, że bardzo szybko, nawet w przyszłym roku, już w większej ilości te magazyny zaczną powstawać.
Jak przysłuchujemy się rozmowom w kuluarach konferencji PSEW, to wyczuwalne jest wielkie wyczekiwanie, jeżeli chodzi o ustawę 10H. Z perspektywy waszej spółki to ważna legislacja?
Oczywiście jest to ważna legislacja. Pamiętajmy, że to już nie jest ustawa 10H. Była, ale w tej chwili to jest 700 metrów. Nadal dużo, nadal mocno ogranicza potencjał rozwoju energetyki wiatrowej, szczególnie takich projektów, które mogłyby szybko powstać. To są projekty na istniejących planach zagospodarowania. Natomiast zmiana tego na 500 metrów odblokowałaby dodatkowe megawaty w energetyce wiatrowej w dosyć krótkim terminie, no i otworzy większy potencjał.
Branża energetyki wiatrowej trochę z zazdrością mówi o fotowoltaice. Ach, gdyby z nami się udało zrobić tak, jak wyszło z fotowoltaiką, ale w tej branży mamy też fotowoltaikę wielkoskalową, dużą fotowoltaikę. Jak wy oceniacie potencjał tej subczęści fotowoltaiki?
No my robimy zarówno energetykę wiatrową, jak i fotowoltaikę. W ogóle w tej chwili w Polsce to, co jest dosyć unikalne dla naszego systemu, to jest potrzeba realizacji projektów hybrydowych i możliwość realizacji projektów hybrydowych. Czy nazwiemy to cable poolingiem, czy nazwiemy to hybrydami, wraz z magazynami również, no to to jest to, co w tej chwili jest przyszłością energetyki odnawialnej. Nie realizujemy projektów albo staramy się nie realizować projektów standalone na przyszłość, wiatrowych czy fotowoltaicznych, czy magazynowych, tylko łączyć w jednej infrastrukturze wszystkie te technologie, tak żeby maksymalnie wykorzystać ten włożony kapitał, wysiłek w tą infrastrukturę, która jest potrzebna do przyłączenia.
Każda marka, każda firma na PSEW-ie chce też pokazać, że robi coś nowego, coś innego. Na waszej agendzie zauważyłem hasło bioróżnorodność. Co to za projekt?
To jest bardzo ciekawy projekt, który uruchomiliśmy już ponad rok temu. Jesteśmy po 12 miesiącach badań wspólnie z Uniwersytetem Adama Mickiewicza.
Przygotowaliśmy taki program badań na naszych projektach PV, na takich 1-megawatowych i badamy, jak zmienia się różnorodność biologiczna tam, gdzie powstaje farma fotowoltaiczna versus powierzchnie kontrolne, na których nie dzieje się nic, czyli są nadal uprawiane albo są nadal łąką, tak jak były. I również mamy projekty, na których wprowadzamy dodatkowo różne udogodnienia dla tej bioróżnorodności, takie, które mają zwiększyć ten poziom bioróżnorodności i sprawdzamy, na ile one się sprawdzają, na ile faktycznie jesteśmy w stanie naukowo zbadać efekt takich działań. I muszę powiedzieć, że te pierwsze 12 miesięcy przyniosło na tyle pozytywne i ciekawe wyniki, wskazujące na to, że energetyka słoneczna nie tylko nie pogarsza tej bioróżnorodności, ale szczególnie tam, gdzie jest lokalizowana na terenach rolnych, ją poprawia, no bo przestajemy kosić, przestajemy nawozić, zostawiamy tak naprawdę te powierzchnie wokół paneli naturze. Ta bioróżnorodność się zwiększa względem tego, jak nie było fotowoltaiki. Postanowiliśmy przedłużyć te badania o kolejny rok, tak żeby mieć naprawdę solidną bazę naukową do prowadzonych przez nas dalej działań i będziemy się tym również dzielić z branżą.
Życzę ciekawych rozmów w kuluarach podczas konferencji PSEW i dziękuję za spotkanie.
Dziękuję również.